Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kodmicz, no i w dzisiejszym odcinku powiemy sobie trochę o kolejnym sezonie piątym. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku głównie poruszymy sobie temat nadchodzącego kolejnego sezonu piątego w obecnym rozdziale, jaki pojawi się w grze już za niecały miesiąc, bo w internecie ponownie pojawiło się kilka małych informacji w jego temacie oraz dodatkowo poruszymy sobie temat tego, co jutro trafi do Fortnite'a. No a wy jak zawsze przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te cztery kozaki tutaj. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, bo ponad pięćdziesiąt procent oglądających tego kanału jeszcze tego nie robi, no i szczelcie tę łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie. Dodatkowo teraz na ekranie macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu i proszę tą osobę, aby napisała do mnie na Discordzie, inaczej nagroda mu przepadnie, a dzisiaj do wygrania macie trzysta fałdolców w formie prezentu w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i kod Migao dwa w sklepie, a w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, jak dobrze wszyscy wiecie, w ostatnich dniach na kanał Migao wstawiłem wam odcinek, w którym przedstawiłem wam wszystkie najważniejsze informacje w temacie kolejnego sezonu i było to takie małe podsumowanie zmian oraz nowości. Jak się okazuje, w ostatnich dniach gracze ponownie otrzymali kilka ciekawych informacji w jego temacie, które moim zdaniem są mega ciekawe, bo dotyczą tego, o co dokładnie chodzi w kolejnym sezonie, lecz na początku powiemy sobie o jutrzejszej aktualizacji. A dokładniej, jak jeszcze nie pamiętacie, to dokładnie jutro do Fortnite'a zostanie wprowadzona kolejna wielka, a zarazem ostatnia aktualizacja obecnego sezonu, w której, jak dobrze wszyscy wiemy, do gry trafi ogrom i to naprawdę ogrom ciekawych zmian oraz nowości. My gracze znamy już większość z nich i przedstawiłem wam je na dokładnie tym filmie tutaj, a dzisiaj przypomnę wam o takich najważniejszych zmianach, jakie pojawią się w grze, a jedną z głównych nowości będzie wydarzenie halloweenowe z nagrodami. Wydarzenie te jak co roku pojawi się w Fortnite i wprowadzi dla nas ogrom zmian i nowości, takich jak darmowe nagrody dla graczy, zmiany na wyspie, nowe przedmioty wraz z mitykami, nowy boss na tej obecnej wyspie oraz mnóstwo innych ciekawych rzeczy. Poza tym do gry zostaną wprowadzone zmiany i nowości związane z nadchodzącym turniejem F N C S o dokładnie cztery miliony dolarów, który odbywa się w Kopenhadze i twórcy przygotują specjalny tryb turniejowy oraz wprowadzą nagrody za jego oglądanie. Najważniejsza zmiana, jaka według mnie pojawi się po tej aktualizacji, to nic innego jak zmiany fabularne, ponieważ po tej aktualizacji gracze mają rozpocząć naprawę wehikułu czasu na wyspie, a za sejfem na lunarnym lokum zostaną otworzone kolejne drzwi. Te rzeczy to tylko część nowości, jakie tam się pojawią i samych zmian na pewno będzie o wiele i to wiele więcej, a to, co dokładnie tam trafi i jakie zmiany pojawią się w grze, znajdziecie na tym odcinku, gdzie zrobiłem wam małe jego podsumowanie. A i tak chciałbym dodać, że z tej aktualizacji niestety, ale raczej nie pojawi się jutro poranny live na TikToku, więc spodziewajcie się, że jedyny live będzie tylko wieczorem i w temacie tej wielkiej aktualizacji to wszystkie ważne informacje. Teraz jednak przejdziemy sobie do kolejnego sezonu piątego, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale w ostatnich dniach pojawiło się sporo nowych informacji w jego temacie oraz co ciekawe, już w najbliższy wtorek poznamy kolejne ważne szczegóły w jego temacie.
Jak jeszcze nie wiecie, to zawsze w momencie wprowadzenia do gry ostatniej aktualizacji danego sezonu Fortnite wprowadza do plików gry pierwsze pliki, które dotyczą już kolejnego nowego sezonu i jestem pewny, że po tej aktualizacji coś się pojawi. Co dokładnie, tego na teraz nie wiemy, tym bardziej, że nowy sezon jest jedną wielką tajemnicą, do czego właśnie zaraz sobie przejdziemy i z takich zmian, jakie powinny pojawić się w jego temacie, to na pewno nowy zestaw startowy do Battle Royale i zestaw startowy do ratowania świata. To właśnie te zestawy pojawiają się przed startem kolejnego sezonu i zawsze są one w ostatniej aktualizacji przed jego dodaniem, więc teraz Fortnite raczej na pewno też je wprowadzi i gracze poznają pierwszy wgląd na skiny w kolejnym nowym sezonie. Nie są one jakieś może mega ważne, lecz przykładowo w sezonie drugim, gdy poznaliśmy zestaw startowy na kolejny sezon, dowiedzieliśmy się, że przepowiada on zagładę, o której potem dowiedzieliśmy się w sezonie trzecim, więc jak widać są one czasami naprawdę ważne. Czy teraz tak będzie, to dopiero zobaczymy, no i to właśnie teraz przejdziemy sobie już do tematu nowości, jakie znamy o nowym sezonie piątym i wspomniałem wam o tym temacie jakoś niedawno, ale nie mówiłem o tym jakoś bardzo dużo, a chodzi o to, co tam dokładnie będzie. Jak jeszcze nie wiecie, to ze wstępnych informacji wiemy, że kolejny sezon ma trwać równy miesiąc, co jest już bardziej niż pewne i wskazują na to przykładowo to, że mamy otrzymać tam tylko dwie duże aktualizacje, z czego jedna ma być lekko mniejsza. Z tego powodu, że jest on aż tak krótkim sezonem, ciężko nam, czyli graczom oraz nawet leakerom stwierdzić, co tam się pojawi, bo teoretycznie gracze nie byliby w stanie wbić nawet całego karnetu bojowego, bo sezon zakończyłby się przed jego ukończeniem. Tak więc nie wiemy, czy kolejny sezon piąty będzie tak naprawdę jednym całym sezonem, w którym pojawi się nowy karnet bojowy, zmiany na wyspie i cała ta reszta, czy może jednak będzie to taki, można powiedzieć, sezon dodatkowy, który wydłuży ten obecny sezon czwarty. W internecie już powstało mnóstwo teorii w tym temacie i co ciekawe, w ostatnich dniach odniósł się w tym temacie leaker Hypex, który dał nam kolejną wskazówkę do całego tematu tego, co tam się mniej więcej pojawi i jego post macie widoczny teraz w tle. Jak widać, dał on znać, Epic potwierdził dodatkowy sezon przed rozdziałem piątym, ale z jakiegoś powodu nie określili kolejnego sezonu jako sezon piąty, a w dalszej części postu możemy znaleźć cytat z informacji, które przedstawili nam sami twórcy gry. Wspomnieli oni tam właśnie, że do gry nie trafi kolejny sezon piąty, tylko do gry trafi po prostu następny sezon, a przeważnie gdy w internecie pojawiały się takie wcześniejsze zapowiedzi, zawsze wspominali nam oni o numerze, jaki tam się po prostu pojawi. Tak więc jak widać jest to dziwne i wspomniał właśnie o tym leaker Hypex i skoro nawet w takich rzeczach została wyłapana taka rzecz, może być coś na rzeczy, tym bardziej, że ostatnio w internecie pojawiła się jedna naprawdę bardzo ciekawa informacja. Jak jeszcze nie pamiętacie, to obecny sezon czwarty teoretycznie nie powinien być sezonem teraz, tylko powinien być sezonem drugim i wskazują na to przykładowo zmiany na wyspie, które miały zajść po sezonie pierwszym, a pojawiły się dopiero w tym sezonie czwartym. Co też ciekawe, sporo plików obecnego sezonu zawiera wzmianki dotyczące sezonu drugiego, tak jakby Fortnite po prostu zapomniał o tym, żeby je zmienić lub po prostu im się nie chciało, więc teoretycznie teraz w grze powinien być sezon drugi, czyli sezon mega.
Z tego powodu, że Fortnite z niewiadomych nam przyczyn zmienił te dwa sezony, cała fabuła została lekko pomieszana i z jednej strony cały czas dowiadujemy się o zagrożeniu i o zagładzie, a do dnia dzisiejszego nic nie zostało tutaj po prostu rozwiązane. No i to właśnie sezon piąty przyjdzie nam z pomocą, aby rozwiązać całą zagadkę fabularną obecnego rozdziału czwartego i kolejny sezon według teorii ma być sezonem, w którym Fortnite skupi się w stu procentach na fabule i zakończy cały obecny rozdział, czyli rozdział czwarty. Teoretycznie miałoby to sens, tym bardziej, że tak jak wspomniałem wam wcześniej, ciężko będzie zrobić cały jeden sezon, który potrwa miesiąc, tym bardziej, że gracze nie będą nawet w stanie wbić całego karnetu, więc duża część go po prostu sobie nie kupi. Fortnite musiałby zrobić jakiś mniejszy karnet bojowy, coś w stylu połowy karnetu bojowego, co byłoby już sensowne, ale raczej w to wątpię, bo jednocześnie i cena kolejnego karnetu powinna być mniejsza i cena ekipy, bo karnet będzie oczywiście tańszy. Tak więc opcja ta według mnie totalnie odpada i jedyne co przychodzi mi obecnie do głowy to albo kolejny sezon będzie takim wydłużeniem tego obecnego, gdzie zostanie obecny karnet bojowy i cała ta reszta i zmieni się tylko mocno fabuła tej oto gry. Druga opcja jest taka, że gracze otrzymają pomniejszony sezon, co według mnie nie ma kompletnie sensu i ostatnia opcja to to, że otrzymamy po prostu jeden cały sezon i Fortnite wydłuży go do stycznia, co jest również mega i to mega mało możliwe. W tym temacie dużo jeszcze będziemy poznawać w najbliższych dniach, więc wyczekujcie, a najważniejsza będzie tak naprawdę kolejna aktualizacja i zmiany fabularne, bo to właśnie one przedstawią nam wszystkie szczegóły odnośnie całego tego tematu. No a wy pamiętajcie, że o wszystkich najciekawszych zmianach i nowościach w temacie kolejnego sezonu piątego, jak i całej tej reszty, jak zawsze będę starał was się informować na bieżąco, tak więc obserwujcie kanał Miigao, a na sto procent nie przegapicie żadnych nowych kozackich i ciekawych informacji, bo filmy pojawiają się tutaj każdego jednego dnia. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów, a jeden live pojawi się dzisiaj o godzinie dziewiętnastej trzydzieści, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te cztery kozaki, które pojawiły się na samym początku tego oto filmu. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o wszystkich informacjach w temacie nadchodzącego kolejnego sezonu piątego, jaki pojawi się w Fortnite i co tam będzie, oraz co sądzicie o nadchodzącej wielkiej aktualizacji. A ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny dziewiętnastej trzydzieści. Yo!